Cześć! Tekst biblijny na dzisiaj, Ewangelia Jana, rozdział dziesięć, wiersz trzydzieści trzy a. Tylko fragment przeczytamy. Taką ma treść. Żydzi odpowiedzieli na to: nie chcemy Cię ukamieniować za dobre czyny, ale za obrazę Boga. Sam fakt, że chcą kogoś zabić, już ma bardzo złą konotację. Świadczy o tym, jakie mają źródło. O tym rozmawialiśmy wczoraj. Jezus reprezentuje Boga Ojca na ziemi. Przedstawia Ojca sobą, swoimi czynami, swoim działaniem. Zresztą niejednokrotnie mówimy do siebie, że czyny mówią więcej niż słowa. Jezusa czyny, Jezusa Chrystusa czyny świadczą o tym, kim jest i kogo reprezentuje. Ci, którzy patrzą na to, nie mogą sobie tego poukładać w głowie, bo ich czyny były złe. Dlatego owoce naszego życia potwierdzają, kim jesteśmy. Wspaniałego dnia.